Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w zupełnie innej lokalizacji. Siedzę w kąciku naszego serwisanta, bo chcę Wam pokazać rzecz, która z tym serwisem będzie kojarzyła się nieustannie. Będzie to zestaw iFixit Repair Business Toolkit, czyli najbogatszy zestaw narzędzi od iFixit. Przyjechałem tutaj tylko po to, żeby nasz serwisant pokazał mi, do czego służą elementy tego zestawu, ponieważ no ja tym na co dzień się nie zajmuję. Bardzo żałuję, że nie udało nam się zgrać czasowo, żeby to on siedział w tym miejscu i Wam mógł o tym poopowiadać. Niemniej jednak postaram Wam się zaprezentować, jak bogaty jest ten zestaw i do czego służą konkretne jego elementy. Zapraszam Was do dalszej części tego materiału. To, co musicie wiedzieć na samym początku, to to, że zestaw iFixit Repair Business Toolkit nie jest tani. Ta walizka kosztuje grubo ponad 1000 zł, ale nie wyłączajcie filmiku w tym miejscu, ponieważ według mnie jej zawartość jest naprawdę adekwatna do ceny. Ja Wam będę po kolei teraz rozpinał każdą kieszeń i będę pokazywał, co się znajduje w każdej z tych kieszonek, jakie są zestawy narzędzi. Uniknę natomiast informacji o tym, jakie są na przykład bity, jakich rozmiarów. Te informacje będę starał Wam się publikować na ekranie, żeby też po prostu niepotrzebnie tego filmiku nie wydłużać. Ci, którzy są zainteresowani, na pewno sobie te informacje również sprawdzą. Inni mogą po prostu spokojnie słuchać, czy też oglądać dalej. We frontowej kieszeni mamy zestaw wkrętaków, które mamy zapakowane w takie oto etui. Jest to komfortowe w noszeniu, w zamykaniu, więc całkiem w porządku. Tutaj tych wkrętaków, ja tutaj pokażę tylko jeden z nich, jest już na starcie całkiem sporo. Korzystanie z nich jest bardzo wygodne. Ergonomiczna rękojeść, magnetyczna końcówka, górna część taka obrotowa, dzięki której mamy możliwość po prostu komfortowego, że tak powiem, kręcenia tym wkrętakiem. Niemniej jednak myślę, że to nie jest najciekawszy element akurat tego zestawu, tych elementów jest znacznie więcej. O samej walizce nie będę mówił, ponieważ tu się dużo dzieje, kieszonek jest naprawdę kilka, ale idźmy dalej. Tutaj mamy, jeszcze widzicie, jest to zapakowane, jest to mata elektrostatyczna o wymiarach 60, przepraszam, nie elektrostatyczna, tylko antystatyczna, o wymiarach 60 na 60. Kwestie jakby jej oporności widzicie na pewno na ekranie. To jest to mata, która na pewno przydaje się przy bardziej zaawansowanych pracach elektronicznych. Wszystko po to, żeby nie przeskoczył ładunek elektryczny, elektrostatyczny, żeby nie doprowadzić do uszkodzenia sprzętu.
Mamy też w zestawie ściereczki z mikrofibry. One znajdują się tutaj dlatego, że również w zestawie jest płyn do czyszczenia czy to ekranów monitorów, czy w ogóle plastików, elektroniki, znaczy nie elektroniki, plastików. Pokażę to w dalszej części. I jakby to chyba wszystko, co znajdziemy w tej kieszeni. Ja sobie pozwolę ją zapiąć, żeby nie utrudniała mi dalszego rozpakowywania. Główna kieszeń jest obszerniejsza i to z całą pewnością. Mamy tutaj taki plakacik na dobrą sprawę. No nic wielkiego. Mogę Wam od razu powiedzieć, że każdy z elementów w zasadzie tego zestawu można również nabyć osobno. W cenach różnych na dobrą sprawę. Sama walizeczka, z tego co widziałem, kosztuje w granicach $50. W Polsce jest chyba niedostępna, jeżeli chodzi o samodzielny zakup. Natomiast każdy z tych elementów jakby można kupić i skompletować sobie własny zestaw. No ale po co, jeżeli mamy tak bogaty zestaw narzędzi. Tutaj znajduje się w tym pudełku multimetr, charakterystyczny kolorystycznie dla iFixita, czyli niebieski. Pozwala oczywiście na pomiar napięcia, natężenia, oporności, temperatury. Funkcji jest naprawdę całkiem sporo, łącznie z podświetlanym ekranem. Myślę, że bardzo fajny dodatek do takiego zestawu. Ale przejdźmy dalej, później będą sporo pakowania. Wspomniany już wcześniej płyn do czyszczenia ekranów. Myślę, że bardzo fajny dodatek, może niekoniecznie jakoś wybitnie potrzebny, bo każdy pewnie ma jakieś własne ulubione płyny, aczkolwiek znajduje się w zestawie i to należy zaliczyć oczywiście na plus. Ok, mamy tutaj coś takiego, czego nie będę rozpakowywał, natomiast pokażę Wam, jak to wygląda po rozpakowaniu na dobrą sprawę na zdjęciach. Jest to mata projektowa, dzięki której możemy sobie posegregować śrubki, chociażby przy rozkręcaniu, nie wiem, telefonu czy jakiegoś innego urządzenia elektronicznego, dzięki czemu ich po prostu nie zgubimy, tak? Mata jest magnetyczna, dzięki czemu te śrubki się nie będą przemieszczały. Bardzo fajne śrubki, czy też jakieś inne elementy, bardzo fajne wyposażenie. Nie wszyscy z tego korzystają, aczkolwiek myślę, że świetnie organizuje, pozwala zorganizować pracę, szczególnie jeżeli ta jest bardziej skomplikowana. Już mi zaczyna brakować miejsca na biurku, więc pewnie będę kładł wszystko na ziemię. iFixit pro tech toolkit, czyli Zestaw, który można naprawdę kupić osobno, na dobrą sprawę można kupić osobno, kosztuje on w granicach 260 zł. I nasz serwis już z takiego zestawu korzysta, sobie go tutaj pozwolę pokazać. We wnętrzu znajduje się taki oto zestaw narzędzi. Tutaj są oczywiście jakieś otwieraki do laptopów, do urządzenia pomagające ściągnąć ekrany, czy jakieś przyssawki, pensety, również jest opaska elektrostatyczna, znaczy antystatyczna, pensety w trzech różnych wariantach, plastikowe otwieraki, no i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli zestaw wkrętaków z bitami, bardzo, bardzo bogaty, myślę, że w całości wyczerpujący temat zapotrzebowania dla większości majsterkowiczów, czy dla większości serwisów telefonów, tabletów, laptopów w tym zakresie. Ok, to sobie odkładam i lećmy dalej. Mam nadzieję, że dobrniemy do końca. Co mamy dalej? Dalej mamy suwmiarkę elektroniczną, dzięki której oczywiście możemy sobie pomierzyć odpowiednie, możemy sobie pomierzyć po prostu elementy, które są dla nas istotne. U mnie by się to, u nas by to przydało na przykład do mierzenia grubości blach w obudowach. Ona jest bardzo precyzyjna, podaje zarówno, że tak powiem, swoje wartości w milimetrach oraz w calach. Ok, to mamy za sobą, możemy lecieć dalej. Robi się coraz ciaśniej. Ok, kolejne narzędzie, nieotwarte, bo no, nie było nam jeszcze potrzebne, więc też jakby z tego nie korzystaliśmy. Jest to narzędzie pozwalające w dosyć łatwy sposób ściągnąć ekran na przykład z iPhone'a. Wystarczy umieścić telefon po środku, jedna przystawka przykleja się do plecków telefonu, druga do ekranu i możemy w ten sposób odkleić ekran po prostu od całości jakby korpusu. Lećmy dalej, bo to się robi coraz ciekawiej. Kolejne przystawki pozwalające na ściąganie ekranów na przykład, pozwalające na ściąganie, na przytrzymywanie matryc w laptopach, czy też w tabletach do większego rodzaju matryc, aniżeli te, które mamy w telefonach komórkowych czy w smartfonach. Lećmy dalej. To jest gruszeczka. Teraz będę troszeczkę szeleścił, bo chcę wypakować.
Gruszka, która zastosowanie może mieć wiele. Przede wszystkim ma pomóc w czyszczeniu trudno dostępnych elementów, czyli po prostu delikatnie sobie przedmuchujemy, ale jak to producent sam twierdzi, może być również idealnym stressballem, czyli takim rozładowywaczem stresu w pracy. Można sobie ściskać do woli. Idźmy dalej. To jest taśma poliamidowa. Ten, kto będzie z niej korzystał, wie doskonale, do czego będzie służyć. Ja szczerze powiedziawszy, już zapomniałem. Chyba pomaga troszeczkę przy lutowaniu, ale nie jestem pewny, nie chcę Was wprowadzać w błąd. Na pewno ci, którzy ten filmik oglądają, wiedzą, do czego służy i wiedzą, jak bardzo potrzebna jest podczas precyzyjnych napraw elektroniki. Ale to nie jedyna taśma, jak dobrze pamiętam, ponieważ w zestawie jest jeszcze taśma Tesa, taka cieniutka. Z tego co wiem, jest dwustronna, więc to podejrzewam, że do sklejania na przykład, no nie wiem, ekranu, do korpusu właśnie chociażby telefonu bądź innych tego typu rzeczy. Lećmy dalej. Karabinczyk, no zawsze się może przydać. Dobra, tutaj już muszę to ściągnąć. Zestawy takich niewielkich otwieraków. Dzięki temu możemy sobie śmiało podważyć obudowę laptopa, czy też jakieś inne elementy, które po prostu potrzebują cienkiego klinika, żeby wsunąć, podważyć. Takich zestawów, znaczy tego typu narzędzi, akcesoriów w tym zestawie będzie więcej. One będą o różnych wymiarach, natomiast w gruncie rzeczy służą do tego samego. Tutaj ich jest, z tego co pamiętam, 6. Taki gadżecik, czyli jakaś naklejka, prasowanka na ubranie. Fajny, fajny gadżet. Kolejny fajny gadżecik, czyli taki po prostu pin. Wiem, że wielu z Was być może on nie zainteresuje, no ale jest. Ok, i teraz tutaj chyba coś powypadało. Muszę się schylić. Oprócz wspomnianych wcześniej otwieraków z zestawu Protech mamy kolejne na dobrą sprawę otwieraki w tej przegródce. Są też plastikowe karty do podważania, o których już wspominałem wcześniej, że są jakby klonem tych takich trójkątnych narzędzi, natomiast różne grubości pozwalają na różne zastosowanie. No i tutaj są kolejne, tak jak mówiłem, otwieraki, na przykład do budów, do laptopów. Kolega w tym zestawie Protech korzystał z tego wielokrotnie, ponieważ ma delikatne zarysowania, natomiast umówmy się, jest to tworzywo, więc nie oczekujmy, że takie narzędzie będzie wieczne, no bo nie bez powodu w zestawie otrzymujemy ich kilka czy też kilkanaście Kiedyś one się na pewno zużyją. Tutaj jest takie coś, to jest blokada baterii. Podobno przydaje się w serwisowaniu telefonów. Nie wiem do końca, do czego to służy, ale zainteresowani z całą pewnością będą wiedzieć. Nożyk. Nożyk jest rzeczą przydatną, uniwersalną. Precyzyjny nożyk do cięcia, precyzyjnego również. Ważne, żebyście sobie nie zrobili krzywdy, bo jest naprawdę ostry. Szczoteczka, która nie przewodzi ładunków elektrycznych, elektrostatycznych, czyli możemy sobie nią czyścić to, co nam jest akurat potrzebne podczas prowadzenia napraw serwisowych. Kolejna penseta z nylonowymi końcówkami, także nie przewodząca prądu, więc bardzo, bardzo ciekawe. Tutaj kolejna już metalowa. No i lecimy dalej, bo to też będą kolejne jakieś tego typu rozwiązania. To są z kolei takie łopatki wraz z tymi łopatkami, które na przykład mają nam za zadanie pomóc odpiąć wtyczki, które są niewielkie, trudno dostępne. Naprawdę mega, mega przydatne rozwiązanie. I też mamy po dwa zestawy takich łopatek, bo wiadomo, w którymś momencie one się z całą pewnością zużyją. Ok, chyba dobrnąłem do końca tego, dobra, coś spadło, tego wielkiego zestawu. Więcej już nic nie mamy. A, jeszcze jednak mamy. Dobra, to jeszcze co mamy tutaj z tyłu? A, dobra, z tyłu jest po prostu opaska, którą przekładamy sobie przez te boczne uchwyty. Zarzucamy torbę na ramię i jak prawdziwy robotnik idziemy na serwis do klienta. Klient widząc taką torbę od razu chce nam więcej zapłacić. No oczywiście to był żart. W zestawie znajduje się też element, o którym zapomniałem Wam powiedzieć, a myślę, że jest dosyć ciekawy i dosyć istotny. Jest to coś, co się nazywa eye opener. Jest to taki woreczek z żelem, z jakąś substancją znajdującą się wewnątrz. Do czego służy? I to jest taka ciekawostka. Wkłada się go do mikrofali na 30 sekund. On się nagrzewa i dzięki temu, kładąc go na przykład na ekranie tableta, znaczy na ekranie telefonu, powoduje to, że klej, który go trzyma, się rozpuszcza, dzięki czemu możemy taki ekran łatwiej ściągnąć, a do ściągania takich ekranów służą wcześniej pokazane przeze mnie elementy. Co ważne, między jednym a drugim użyciem takiego elementu należy odczekać 10 minut, przepraszam, i to z całą pewnością wpływa na zwiększenie żywotności takiego akcesorium.
Okej, ja skończę ten dla mnie trudny materiał z uwagi na fakt, że tak mówię, no nie jestem elektronikiem, nie znam się na tym wybitnie, ale mam nadzieję, że w miarę logicznie i w miarę dokładnie opowiedziałem Wam, do czego konkretne elementy tego zestawu się nadają, do czego się je stosuje. Będziecie tu widzieli w tym filmie również zdjęcia producenta, czy też inne zdjęcia z wykorzystania tych materiałów, z wykorzystania tych narzędzi, tylko po to, żeby Wam jak najbardziej przybliżyć właśnie kwestie użytkowe. Czy warto zapłacić za ten zestaw ponad 1000 zł? No sumując, że chociażby Protech to jest 250 zł, każda z łopatek to jest 2,5 euro, 2,5 dolara czy 3 dolary. Biorąc pod uwagę, że mamy multimetr, suwmiarkę elektryczną, mamy maty projektowe, tych składowych tego zestawu jest naprawdę wiele, więc uważam, że finalnie cena jest naprawdę nie tyle co wygórowana, nawet nie jest wygórowana, jest całkiem atrakcyjna. Więc jeżeli potrzebujecie naprawdę tak bogatego wyposażenia, możecie spokojnie zwrócić uwagę na Repair Business Toolkit. Jest on dostępny w naszym sklepie. Także zainteresowanych zapraszam. Dzięki, że przemęczyliście się razem ze mną w tym filmie. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.